Co robi facet na warsztatach dla kobiet? To też jest jakieś przekonanie, które może się pojawić z tej kategorii.
Wiesz co, ale to może być, to może być też, to może być dziwne. Może my powinniśmy lepiej to wytłumaczyć tym osobom, które interesują się naszymi warsztatami, kurs na, kurs na odporność. Bo cały czas mówimy warsztaty dla kobiet, warsztaty dla kobiet, warsztaty dla kobiet. No i nagle jednym z prowadzącym, z prowadzących jest facet. Mm, więc może, może powinniśmy to, może powinniśmy to właśnie lepiej wytłumaczyć, dlaczego akurat facet. A więc tłumacz koleżankom.
To ja wytłumaczę koleżankom. Drogie panie, mężczyzna w rozwoju robi różnicę. To jest inna perspektywa, taka, której być może, chociaż nigdy tego nie wiadomo, ale, ale jak ustalaliśmy...
Na chwilę, na chwilę, na chwilę. My musimy uprzedzić. W tej chwili odbywa się, proszę Państwa, lokowanie produktu.
Tak.
Produkt, produkt nazywa się, to są warsztaty dla kobiet, kurs na odporność, szóstego ósmego grudnia. Zapraszamy. Dobra.
Dziękuję, wspaniale. I myśl, jaką miałam, straciłam, ale wymyślę nową, nie ma problemu. Chciałam powiedzieć, że jak umawialiśmy się z Wojtkiem, że mamy takie marzenie, okazało się, że oboje takie mamy, żeby poprowadzić warsztaty dla, dla kobiet, to, to powiem szczerze, szczerze powiem, że nie miałam ani przez sekundę myśli pod tytułem facet się do tego nie nadaje. Bo na swoim przykładzie sprawdziłam, jak w rozwoju perspektywa męskiej energii, takiej, w sensie męskiej perspektywy, męskiego patrzenia na życie, zmienia sposób patrzenia na rozwój też. I dlatego tak sobie pomyślałam, o, właśnie niech to tak będzie. Niech to nie będzie tak, że jak są kobiety, to my się spotykamy tylko w swoim gronie i, i trochę się kisimy w, tym, w tej swojej takiej lekkiej, empatycznej i i ciepłej energii. Niech tam dojdzie ten pierwiastek konkretu, merytoryki i nie wiem, czego jeszcze nie wymyślę trzeciego słowa, ale bardzo chciałam. Może później wymyślę, to dopiszę. Ale, ale to jest ta część taka, która, do której my nie zawsze mamy dostęp, a, a zmienia, zmienia życie. Poza tym Wojtek, <laughs> jako ekspert od, od odporności psychicznej, jest nam do tego po prostu potrzebny merytorycznie.
Okej, ma sens. Przynajmniej z perspektywy mężczyzny.
Jak ty? No właśnie, a jak ty myślisz, Wojtek, o tej swojej obecności tam? No bo ktoś by sobie pomyślał, dobrze się ustawiłeś.
E, tak, ja, ale to jest e, pokłosie, pokłosie czegoś, e, ja się tak ustawiam od e, momentu, kiedy skończyłem dwadzieścia, dwadzieścia lat i miałem do wyboru albo pójść służyć e, do, e, <clears throat> do marynarki, w marynarce wojennej na okręcie podwodnym, bo taką kartę mi e, przygotowywano, e, No to nie, wtedy, wtedy służba, służba wojskowa w marynarce trwała trzy lata. Pomyślałem sobie, że trzy lata spędzone z, tam z sześćdziesiątką czy pięćdziesiątką mężczyzn w takiej rurze zatkanej z jednej i z drugiej strony, tylko z jakimś wyjściem do góry, to nie jest to, co chcę w życiu robić, przynajmniej przez te trzy lata. I na znak protestu zapisałem się do studium wychowania przedszkolnego i nauczania początkowego. No i zmieniłem perspektywę na taką, w której miałem, było nas siedemnastu chłopaków i czterysta pięćdziesiąt dziewczyn. Więc od tamtej pory stwierdziłem, że to jest dobry, dobry motyw na ustawianie, ustawianie, ustawianie się.
Dobre proporcje.
Nie żałuję, nie żałuję. Bardzo dużo przy okazji, przy okazji uniknięcia pewnego zagrożenia, pewnego ryzyka, którego chciałem uniknąć, to bardzo wiele rzeczy się tam nauczyłem. Rzeczy związanych z tym, w jaki sposób pracować najpierw z małymi ludźmi, się później okazało, że te wszystkie rzeczy, których się tam nauczyłem, mogę dalej stosować pracując z dorosłymi, z dorosłymi ludźmi. Jeżeli ktoś kiedyś przeżył taką sytuację, w której dwadzieścia, dwadzieścia parę, dwudziestu paru rozwrzeszczanych czterolatków biegło do ciebie i coś chciało i ty musiałeś nad tym zapanować, to z pewną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, później nie ma już trudnych grup. Nie ma. Nie ma, tylko trzeba sobie te, te, te informacje, czy też to doświadczenie wziąć stamtąd i przełożyć, i przełożyć do, do, do dzisiejszego, do dzisiejszego życia. Dlaczego, dlaczego ja sobie wymyśliłem, wymyśliłem, czy też chciałem poprowadzić, wymarzyłem taki warsztat, ponieważ uważam, że kobiety z... Też nie chciałbym, żeby to jakoś stereotypowo zabrzmiało, że kobiety po prostu zasługują, zasługują na coś, na coś takiego, że ja się bardzo chętnie dzielę swoimi doświadczeniami, swoimi opiniami, swoimi przemyśleniami i bardzo mi zależy na tym, żeby właśnie panie mogły popracować nad, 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 nad tym, nad tym, nad, nad swoją odpornością psychiczną po to, żeby im się żyło lepiej, inaczej, pełniej, żeby zamiast pracować ciężko, zaczęły pracować mądrze.
To uważaj.
Po prostu. I każdy ma, ja głęboko w to wierzę, każdy z nas ma niezbędne do tego zasoby, ma doświadczenia, tylko one gdzieś tutaj są w głowie w różnych, w różnych miejscach. Co, da, co daje taki warsztat? E, tak, niewykluczone, że na tym, na tym warsztacie, bo ja też nie daję stuprocentowej gwarancji, bo to wszystko zależy od tego. Ja, my przychodzimy z pewnymi, z pewnymi pomysłami, no a po drugiej stronie jest człowiek, e, który będzie z tym e, chciał lub nie e, pracować. Jeżeli znajdzie swoje dlaczego, to na pewno coś na tych warsztatach dla siebie, dla siebie znajdzie. Gdzieś tam coś sobie uporządkuje, gdzieś coś sobie, sobie uświadomi i kobiety na to, kobiety na to zasługują. Po prostu. I ja będę miał ogromną satysfakcję, jak, jak na, uczestniczki z tych, z tych warsztatów pojadą do domu, chociażby biorąc sobie jedną małą, jedną małą rzecz. Nie chodzi o to o odkrywanie Ameryki, nie chodzi o to, żeby zmienić swoje życie, tylko popatrzeć, jak mi jest dobrze w tym momencie w moim życiu. Czy jest coś, co wymaga zmiany, a jak tak, to co w związku z tym? Czy mogę coś zrobić? Czy chcę coś zrobić? Czy mam to, co chcę mieć? Czy mam to, czego, co potrzebuję, potrzebuję mieć? Z jednej strony chciałbym powiedzieć, że tam będzie dużo fanu, bo będzie, ale jednocześnie, jednocześnie też będzie dużo refleksji i dużo takiej głębokiej zadumy nad sobą samym. I to zresztą doskonale o tym wiesz, prowadząc, prowadząc ten warsztat, będąc przewodnikami dla, dla, dla naszych uczestniczek, my sami po raz kolejny przez te wszystkie procesy przejdziemy. I ciekawe, z czym my stamtąd, z czym my stamtąd wyjedziemy. Dlatego serdecznie, serdecznie wszystkie panie zapraszamy na takie warsztaty, warsztaty dla kobiet, kurs na odporność, prowadzone przez kobietę i mężczyznę. I tego się nie da, to jest nienegocjowalne, tego się nie da zmienić, to jest wartość sama w sobie tych warsztatów, więc jeszcze raz zapraszam.